Hejże, moi przyjaciele! Może ja coraz głupsze przywitania wymyślę, co się ze mną dzieje? Nie, widzowie, witam wszystkich najserdeczniej. Ogólnie, czy w swoim życiu jedliście jakieś ciasta? No wiem, że na pewno jedliście jakieś ciasta. Tak, dogadaliśmy. Moi drodzy, dzisiaj będzie odcinek o ciastach, ale takich niezwykłych. Widzicie papier toaletowy w kiblu? I myślicie, że to jest papier toaletowy? Nie, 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 to jest ciasto. I właśnie o tym będzie dzisiaj odcinek, czyli, moi drodzy, ciasta jako przedmioty codziennego użytku. No, zapowiada się mraśnie. Jezus, ja gadam. Zasubskrybujcie kanał, łapeczki do góry, strzelcie 10 tysięcy łapek, kolejny odcinek za 2 dni. Na ekranie trzech ostatnich obserwujących, jak mnie zaobserwujecie, macie szansę się pojawić. Dzięki wszystkim, a teraz oglądamy ciasta. Tak jak mówiłem, ciasto, moi drodzy, papier toaletowy. No i nie, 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 to nie jest papier toaletowy, to jest, moi drodzy, ciasto. Tak jak mówiłem, ale wygląda, nie? To jest taki papier toaletowy zjadłem. Zawsze jak chcieliście zjeść papier toaletowy, proszę bardzo, zadzwońcie do takiego, jak to się mówi? Piekarza, tak? O, patrzcie, ciasto. O nie, nie, nie! Jezu, to źle wygląda. Ja wiem, że to jest ciasto i wiesz, jest to ciasto, nie? Ale to wyglądało tak realistycznie, że aż można tak przekroić, widzicie? O Jezu, ale tam jest kolorowo w środku. Jestem za bardzo głodny. Szklanka wody.
Bukiet kwiatów, który jest zrobiony z ciasta, smaczny. Cóż to więcej mówić. <laughs> Wygląda naprawdę smakowicie. I te owoce to też było z ciasta wszystko? Ja pierdzielę, on każdy osobny ten owoc zrobił jeszcze z jakiegoś ciasta, to jest niemożliwe, z lukru bardziej w sumie. No ten, zgniły banan, znaczy nie, taki mega dojrzały banan to był. Pomarańczka, dobra, ta pomarańczka ze środka wyglądała w miarę właśnie jak nieprawdziwa akurat. O nie, znowu ta ręka. A to już było dzisiaj, w dzisiejszym zestawieniu, moi drodzy, mieliśmy już tą rękę. Ale Jezu, ta ręka wygląda tak dobrze. Ręka? Największy taki szok we mnie wzbudził. O nie, ten palec tam, ała! Ten palec on sobie odkroił. Jest tak go położył. Dlaczego to wyglądało ten? Ciekawe, czy YouTube to może wykryć jako takie złe. <laughs> O, bucik, taki trampek. Tramposzczał. Też wygląda ładnie, jak wszystko. Pa to... I to jest ciasto, nie? Ten talerz też to...
O Jezu, nie, i na koniec jeszcze takie słodkie, daj spokój, nie. Moi drodzy, wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Już na samym końcu już było mi za słodko. Zbyt wielka słodycz uderzyła do głowy i do mojego gardła. <laughs> Moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, zasubskrybujcie ten kanał, zostawicie łapeczki do góry i śledźcie na bieżąco. Jak będziecie mieli dzwona, to będziecie wiedzieć, bo filmów teraz będzie wiele, wiele więcej, także i fajnych filmów, fajnych, fajnych filmów. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i odmaszeruj. <laughs>